Dzień dobry, kochani.
Cześć.
Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. Słuchajcie, nowy rok mamy.
Tak.
No, tak się zbieraliśmy, 3 dni nagrywaliśmy, słuchajcie, mamy jakieś zlepki, ale stwierdziliśmy, że dobra, kasujemy. Nagrywam od nowa, bo co się działo, to zaraz zobaczycie.
No, dużo się działo.
<laughs> No, poszaleliśmy, mieliśmy szaleć do świąt, nie zdążyliśmy, także zaczęliśmy szaleć po świętach. No.
Tak.
Mamy wybebeszone wszystko, jak widzicie, już mamy tu przemeblowanko, zaraz Wam wszystko pokażemy. Efekt końcowy musicie poczekać za pół roku, jak się dogadamy ostatecznie.
Bo się nie możemy dogadać.
Z efektem, tak. Znaczy już mam...
Ja się uparłem na normalny kominek.
Tak, z tym kominkiem mam cały czas problem. To jest nasza zmora.
A mamusia chce biokominek.
Tak. Zobaczymy, kto postawi na swoje, także pół roku musicie czekać na efekt końcowy.
No właśnie. Już wam zdradzę, że ja.
No, zobaczymy.
Bo ja się nie po to budowałem komin, żeby teraz stał bezczynnie.
Zobaczymy. No, Pawła, to jest teza i koniec, zdanie. Także zaraz Wam pokażemy, co się tu u nas dzieje.
Działo.
Mamy nadzieję, że ten nowy rok przyniesie nam, wiecie, z wszystkim same dobre rzeczy, same pozytywne i będzie dla nas jak najlepszy.
Oby.
Także tego Wam życzymy również. Tak, ale mówię, my z takimi zmianami zaczęliśmy nowy rok, że mamy nadzieję, że same dobre zmiany będą.
Że będzie o!
<laughs> No, tu jeszcze Wam, słuchajcie, wkleję, co kupiliśmy w Biedronce na wyprzedaży.
I wszystko pójdzie po naszej myśli.
Dajcie znać koniecznie, co Wy kupiliście w Biedronce na wyprzedaży. Paweł mi już robi jako statyw.
Bo już lata i...
No, latam, bo mnie ręka boli, bo jednak Paweł jest wysoki i muszę tak oddalać.
<laughs>
Ale mnie ucina, o.
Dobrze.
No, także teraz Wam pokażemy, co zadzialiśmy.
Tak.
Nie, jeszcze tu zakupy zobaczycie.
Zakupy potem będą ten.
No, bo zakupy muszą być, co upolowaliśmy. Dajcie znać, co Wy upolowaliście. I dajcie znać, jak spędziliście Sylwestra, Nowy Rok, z kim.
My w domu.
No, w domu. Jesteśmy domownikami, także już to wiecie. No, także pokazujemy, co tu się zadziało. Co kupiliśmy w Biedronce? W Biedronce kosz do śmieci. Kosz do śmieci. Worki do śmieci. Co ja mówię dzisiaj? Tam są tigery jeszcze nasze na jutro. Tutaj Mikołajowi, słuchajcie, po 10 zł, także super cena. Zobaczcie, taki komplecik w Biedronce z Kulwera, także myślę, że fajna, naprawdę fajna cena. Takich pojemniczków, były szare i takie u nas tylko seledynowe. Ja wziąłam takie seledynowe, bo jednak chłopaki lubią kolorowe rzeczy. To mama lubi bardziej szare i z myślą o Mikołaju do przedszkola. Nie wiem, Nie wiem, czy słuchajcie, oni go przyjmą po zimie, czy jednak nie. Tak, kciuk do góry. Nie wiem, po prostu zobaczymy, ale z myślą do przedszkola, bo Mikołaj nie je kanapek, nie lubi kanapek. Ich nie toleruje, <laughs> po prostu ich nie zjada. Także on będzie dostawał jakieś grzanki, jakieś, wiecie, jakieś coś tam, coś takiego, żeby sobie po prostu jadł z takiego pojemnika. Tutaj sobie Paweł wziął nóż taki uniwersalny. Tam już Paweł wierci, potem Wam pokażę, co on robi. No i na tej promocji biedronkowej teraz, co jest obecnie, a bynajmniej jeszcze dzisiaj, wzięłam oczywiście nasze filtry, no bo mi się wydaje, że no mega się opłacało, za 25 zł to mieliśmy, <laughs> także wow. A z magnesem te filtry są jednak droższe, ale pyszna jest woda z tymi filtrami z magnezem. Także takie filtry. I żeby skorzystać z promocji, żeby się to najbardziej opłacało, bo te miseczki też były po 50 zł. Kupiliśmy takie miseczki, 3 sztuki. Tutaj niby piszę myć tylko ręcznie. No ja nie wiem, zastanawiam się, czy to włożę do zmywarki, czy nie, zobaczymy. Bo ja ogólnie wszystko, nawet jak piszę, że nie myć w zmywarce, to ja tak myję w zmywarce. Jeśli na to nie mam czasu, bo nie, po prostu nie zawalam sobie zlewu, bo chyba to u mnie by tak leżało, leżało. Także takie 500, 700 i 1000 ml. No są piękne. Tylko wiecie, co mi się najbardziej zawsze przeszkadza w tym? Ale wzięłam, bo mówię, nic innego nie było w tej samej cenie. To jest, o, widzicie to zakończenie, taka dziurka. No ale mega się prezentuje. Jedna jest taka, no i druga jest taka. Już tej trzeciej Wam nie będę pokazywać. O, trzecia jest taka. No są piękne, także może dzisiaj jeszcze je przemyję szybko, no pod zlewem i coś w nich uszykuję na Sylwestra. Mi koniecznie znać, co Wy upolowaliście na tej biedronkowej w ogóle wyprzedaży promocji, bo podejrzewam, że złapaliście się na więcej promocyjnych rzeczy, bo co niektórzy tu już mi tutaj moje duszyczki kochane pisały i wysyłały zdjęcia, także ja już części z Was wiem, co upolowaliście. Część jeszcze nie skorzystała, no, a my skorzystaliśmy, także dwie fajne rzeczy, które na pewno się przydadzą. Jeszcze były takie piękne też szklanki, ale mówię, u nas już nie było nic dzisiaj. No.
Zapraszam.
No idę, bo już Paweł nie była, żeby zobaczyć, gdzie powiesić. A zobaczycie co. No i pierwszą, słuchajcie, zmianą. Nie patrzcie na te rysunki Mikołaja na ścianach, bo to już tak musi być. Do momentu, kiedy nie będziemy malować, bo to jest tak, wywieszone ściany, kable, wszystko mieliśmy, słuchajcie, przez 3 dni na wierzchu.
Telewizor.
Także jeszcze te kable wiszą, dlatego że one dopiero jak będziemy malować ściany, jeszcze nie wiemy, czy nie będziemy tutaj kłuć w tym miejscu, ale to jeszcze dojdziemy do tego, tak, do porozumienia po prostu.
Porozumienia.
My musimy z Pawłem dojść do porozumienia.
Bo ja chcę kuć, Marysia nie.
No, także ta tylko ściana została nam do podjęcia decyzji, ale mamy telewizor powieszony na ścianie.
Tutaj na razie stoi choinka. Paweł już oczywiście zapowiedział, że choinka, jeżeli tu ma w przyszłym roku stać, to albo będzie skrócona o pień, tam widzicie kable też, albo po prostu będzie nowa kupiona. No, także zobaczymy. Będziemy mieć w sumie 3 choinki. <laughs> No, także jeszcze mamy te ściany w opłakanym stanie, ale mówię, dopiero jak dojdziemy do porozumienia z kominkiem, z kończeniem, bo naprawdę mieliśmy wszystko wywalone, wszystko, wszystko, wszystko wybeszone, mamy pełno dziur już pozaklejanych w większości, ale no, ale z tego względu, że musieliśmy tak to zrobić, żeby po prostu mieć tak jak chcemy, a nie, że odmalujemy ściany, tylko wiecie, zrobimy retusz i znowu będzie tak samo.
Jeszcze dwie takie większe zostały.
Nie, zrobiło się o wiele, wiele, wiele więcej przestrzeni, o wiele ładniej i
Tak, ciszej, więcej przestrzeni, masz rację.
no,
Tata śpi jeszcze.
także tak to teraz wygląda. Mniej piękniej wygląda, <laughs> mniej instagramowo czy YouTube'owo, ale no, przenosiliśmy włącznik z tego względu, że nam...
Czy tu był włącznik? Bo mama kupiła tu drzwi oczywiście, bo miało się otwierać w tamtą stronę, ale...
Tak, pan mi wciskał tezę, że to są te dobre drzwi, te były tylko na stanie i niech pani je bierze. Także ja je wzięłam i tak przez chyba 2 czy 3 lata, jak tu mieszkamy, no, to tak po prostu był ten włącznik, teraz jest na dobrym miejscu, także wiecie, tu tak, tu już kabla nie ma, tu nie ma.
No. 3 lata. Kabla tu już nie ma. Przeniosłem kabel tu.
Tutaj nam panowie od tynków zniszczyli nad drzwiami obróbkę, także Paweł już wszystko poprawiał, wywalał, bo tam była pianka, a teraz jest po prostu...
Pan co montował drzwi.
Nie, to panowie tynków źle zrobili, mi się wydaje. Dobra, nie będziemy już dochodzić do tego, bo wy się zawsze śmiejecie ten...
Dobra, jestem. Tak. Tu były dwie puszki, zakryte są.
No, poczekaj jeszcze, no teraz pokaż.
To są dwie puszki były. Tu jedna puszka, tu druga puszka.
Tak, jednej szukaliśmy, wywaliśmy pół ściany, słuchajcie, rozwaliliśmy.
No tu widać, o.
Wszystko było na wierzchu, no.
Tu jest puszka. O, to panie, tu jest puszka.
Już mamy wymierzone, zrobione zdjęcia na przyszłość.
A tu kuliśmy.
No.
Mam czujnik do kabli, ale no...
No jakoś nie zadziałał, także teraz wiecie wszystko.
Ci pokazał, gdzie jest kabel, ale no...
No i ta ściana też będzie robiona dopiero w momencie, kiedy, słuchajcie, będzie kominek. Bo salon, wiecie, o, tam jest salon, widzicie? No, tam jest ława od chłopaków przeniesiona, choinka. No i to jest wszystko takim ciągiem u nas otwarte, także mówię, no to będzie zmienione.
No trzeba. Tu też to zrobione.
Tam, gdzie był telewizor, jest teraz tu i działamy ostro, ale tak jak...
A światło mówiła, że zrobione jest? Nie mówiła, że no.
A no, światło, słuchajcie, mamy zrobione w końcu. Mówię, na tej ścianie, patrzcie, bo wszystko jest w opłakanym stanie. Tak. Mamy światło w salonie, działa! Po 3 latach od przeprowadzki działa nam światło w salonie.
Tak.
To tak, że to jest cud. No i co jeszcze chcieliśmy Wam powiedzieć? Tak, dlatego, wiecie, ten widok będziemy widzieć na pewno przez pół roku, bo my się z Pawłem nie dogadamy.
Nie no, to 3 miesiące.
3 miesiące, mówisz, dogadamy się?
Tak.
No to trzymajcie kciuki, żebyśmy się dogadali, bo ja to chciałabym.
Ja postawię na swoim, na pewno, wiem, ja to wiem, ale...
No, szczerze mówiąc, wiecie co, jak to już obstawiacie w komentarzach, jak to będzie, czy dogadamy się, czy nie, to znając życie, Paweł pojedzie sam do Castoramy i kupi po prostu i przyjedzie z tym. No, on tak potrafi zrobić. Ja to wiem, bo raz w życiu, słuchajcie, z samego go wysłałam. Pokaż się, pokaż się, Pawełku.
Raz w życiu, słuchajcie, wysłałam go samego zrobić rachunki do miasta. Przyjechał bez zrobionych rachunków, ale z nowym Xboxem, także wiecie.
Nieprawda, zrobiłem rachunki i kupiłem Xboxa, no.
<laughs> A no faktycznie zrobiłeś wtedy rachunki.
No. No więc nie słuchajcie jej do końca, nie słuchajcie.
No ale to było raz jedyny, kiedy pojechał ogarniać fundusz domowy. I już od tamtego czasu nie jeździ.
Ja po prostu zainwestowałem.
A, to była inwestycja.
Tak.
<laughs> No dobra. No, także pokazaliśmy, co robiliśmy, bo się nas bardzo pytaliście, co my robimy, że nas tu nie ma.
Tak.
Także jesteśmy.
No, jesteśmy, pracujemy.
No, tu jeszcze musimy, widzicie, o, dorobić. Ja Pawła cały czas namawiam, żebyśmy nagrywali, jak to robimy, bo naprawdę...
Ja nie lubię, jak patrzy mi na ręce.
No Paweł nie lubi i Paweł nie lubi za bardzo tłumaczyć, bo dla niego wszystko jest oczywiste, a dla innych niezbyt. <laughs> No, także działamy dalej.
No właśnie. Co jeszcze zostało do zrobienia?
Poczekaj, obrócę kamerę.
Ogólnie?
Na ładny widok jesteśmy, przestawieni, <laughs> żeby was już tak nie straszyć.
Zegarek jest, o, widać.
Zegarek jest, sprawdza się fajnie, także będziemy już robić niedługo prezentację.
Tak. Niedługo recenzja będzie.
No, recenzja. I co jeszcze chcieliśmy powiedzieć?
Śnieg pada.
No, śniegu nas pada, także Wam zaraz pokażemy. Bierzemy się za ogarnianie dalej, słuchajcie, bo mamy totalne, wybebeszone wszystko, bo wszystko przemeblowaliśmy, komodę, na której stał telewizor, kto jeszcze pamięta.
Dużo. U chłopaków jeszcze łóżka wymieniliśmy, rozdzieliliśmy ich.
No, o, tak, tak, u chłopaków jest totalne przemeblowanie, u nas jest wszystko w pokoju, także my się za to bierzemy. Nowy rok tak zaczęliśmy, ale myślę, że tak wiecie, no, że po prostu jak teraz ruszyliśmy, to tak cały rok będzie się coś działo.
Wesoło. No, na papier. Oby nie.
<laughs> Nie, no, żeby się działo.
Nie no, żartuję oczywiście.
No, a także mamy nadzieję, że tak wiecie, będzie pozytywnie, że już ten rok nie przyniesie tego, co tamten.
A tutaj u góry i
No. Także co, my się bierzemy.
do pracy dalej.
Tak, szybki sprawozdanie, co robimy.
Co jest tam?
<laughs> Szybkie czekajcie, bo mi kamera lata.
Jezus. Czekaj, mamuś, no co ty? O, trzeba pod guzik się zapiąć. Nie, ja lubię, bo zaraz będzie kusiło.
Nie, dobra, szybkie sprawozdanie, co robimy, co się u nas dzieje, także już wiecie. Czy się wyrobimy? Nie wiem, to wiecie, powiedział 3 miesiące. 3 miesiące zobaczymy, bo ja mówię, on taki będzie, że w końcu się wkurzy, jak nie będziemy, bo tak to u nas jest, że my po prostu, każdy musi postawić, no i on prawdopodobnie pojedzie i kupi sobie ten wymarzony swój kominek, także zobaczymy.
Biorę samochód, jadę. Taki ładny był. Nie zgodziła się na początku na niego.
Nie. Nie, bo ciężko, wiecie, mi wydać tą kwotę, bo sam kominek jest okej, ale cała ta, i potrzeba jakichś, kurczę, obudów i w ogóle.
No, no za budowę wychodzi 3200, no mamuś.
No, 3200.
Ja zamontuję, wszystko zrobię. No po trzy końcówki tylko komina, no to zobaczymy, ile wyjdzie.
Wiecie, co można kupić za 3200? Ja wiem.
Co?
<laughs> Poszaleć na zakupach innych.
No w Pepco w szczególności.
Tak, a wy o Pepco już pisałyście w ogóle, że już Marysia po świętach była Pepco. Oczywiście, byłam, zobaczyłam i powiem Wam więcej, byłam znowu drugi raz i przyszedł towar.
Pusto. Ze mną.
<laughs> No, przyszedł towar, nie za dużo, ale jest nowy towar. Także wiecie.
No.
Lecimy na zakupy. No.
Panie ją znają już. Dobry, dzisiaj pani też nagrywa?
No.
No nie.
Moje panie mnie już znają, także już się pytały, czy przyszłam nagrywać kolejny przegląd półek, a ja mówię, że nie dzisiaj, dzisiaj tylko przyszłam tak po prostu, no, bo kupiłam śmietnik, ale to też zobaczycie w haulu wam dokleję.
Pośmietnik tak zwany.
Jaki śmietnik świetny, także jeżeli ktoś potrzebuje, to Pepco rzuciło fajny kosz na śmieci.
Tak.
Dla mnie, ja mówię, bo mnie to akurat, no, sprawia mi radość.
No. Dobra. Mamuś.
Interesuje w ogóle.
Bierzemy się dalej sprzątać. Bo tyle kurzu zostało jeszcze.
Dobra, no bo ja bym się tu już zagadała. Także słuchajcie, kochani, szczęśliwego.
A! Jeszcze Zenka za ten, nie? Do Zenki kupiliśmy części, o.
No, nasz Zenek w końcu ma nowe części, bo Mikołaj go troszeczkę...
Znieszczałcił. Części oczywiście.
Tak, ale Zenek przeżył jego zabawę.
Także
Wciągnął dwa sznurki, zabawki jakieś.
dużo powciągał skarpety, wszystko zapchał się.
A Mikołaj mu jeszcze obciął te, jak się nazywa, te miotełki.
No, nożyczkami. Nasze dziecko ma pomysły, naprawdę, słuchajcie, szok.
Dwuletnie, no prawie trzyletnie już to.
No, co on nie wymyśli, to po prostu jest przerażeniem w naszych oczach. Ale jest okej, Paweł, zamówiłam, momentalnie przyszły te części, chyba jeden dzień przed świętami, 22 zamawiałam, nie, 23 zamawiałam, 24 było już w paczkomacie, wow.
Tak. A trzeciego byliśmy. A czwartego było. Tak. No ale to było niedaleko, niedaleko oczywiście, ale no, szybko działają.
No, może tak. No.
Jak coś tam linka.
Tak, także fajnie.
Także Zenek działa, już tu będzie mapował nową mapę, bo było ogromne przemeblowanie, ale to wszystko Wam pokażemy, jak skończymy salon, bo salon będzie tak zrobiony z korytarzem, także wtedy będzie efekt wow.
Odmalujemy. To od razu będzie robione.
No.
A, jeszcze góra zostaje. Już mam pomysł na górę.
No, już mam też powoli pomysł na górę, ale właśnie najpierw chyba będzie góra wylana, a potem będzie dół robiony.
Czekamy na firmę, tylko czy się odezwie.
Zobaczymy, jak to będzie. No. Także, dobra, bo już Was zagadamy tutaj.
No, myśl.
Okej.
Ale powiemy o tym pomyśle, czy nie?
Okej. Nie, powiemy, jak go będziemy realizować. No.
A o tej firmie? Też nie?
Nie, powiemy wszystko, jak będziemy realizować, bo jeszcze się do nas firma nie odezwała.
Dobrze.
Także, kochani, szczęśliwego nowego roku jeszcze raz, pełnego, tak, zdrówka, tak, ale dla zdrowia warto.
Zdrówka, nie pijcie za dużo oczywiście, nie?
<laughs> Dobra, pomyślności, samych dobrych rzeczy, tak, i żeby był lepszy ten rok, żeby Wam przyniósł wszystkiego, co sobie zamarzycie.
I oby był lepszy niż ten poprzedni. Oczywiście.
No, a jeśli czegoś nie przyniesie, to wiadomo, mamy kolejny rok i kolejny. Tak jest zawsze.
Oby był lepszy niż poprzedni.
Oby pozytywnie i do przodu.
O, tu zdrowia i szczęścia najważniejsze. Dużo miłości.
No, także kończymy gadać, bo naprawdę my się tu rozgadamy i bierzemy się za robotę, bo my się tak przegadali.
A, może na lewo robimy, co? Dzisiaj.
No może live, nie, jutro będzie może live na Instagramie, także zapraszam Was na Instagrama.
Jutro.
Na Instagramie jest zazwyczaj co innego niż na YouTubie, także no, zapraszamy.
No. Prawdziwe życie głosy wtedy.
No, no i krzyki w koło.
Na Instagramie. Tak.
<laughs> Dobrze, pa, do zobaczenia.
A.